Lekcja druga. Czas. Czas to bardzo dziwny stan. Stan, w którym możesz poruszać się tak szybko, że wszystko inne stoi, albo poruszać się tak szybko, aby cofnąć się w czasie, tak? Szybkość tachionowa. Tachiony nie lecą w przyszłość. Tachiony są wykrywane z przyszłości w przeszłości. Może być to skomplikowane, ale tachion cofa się w czasie. Jakbyśmy mieli zbadać tachiony, to widzielibyśmy je z przyszłości w teraźniejszości. Ale o co chodzi z tym czasem? Czas to wszystko, ponieważ to czasoprzestrzeń jest wszędzie, czasoprzestrzenią. Można manipulować, aby cofnąć się w czasie lub poruszać się szybciej od światła. Aby cofnąć się w czasie, potrzebujesz tylko maszyny, która przełamie tę czasoprzestrzeń, wyrwie ją, a ty przejdziesz przez portal tachionowy, który zaniesie cię na tą samą ziemię. Ale z przeszłości. Ziemia jest wszędzie. Wszystkie nasze kroki tworzą nowe ziemię, na której zrobiliśmy coś innego. Ziemia tworzy się po każdej decyzji. Czemu? Bo każda inna ziemia to inna decyzja, ale to będzie na lekcji z wieloświata. Wróćmy do czasu. Tak jak mówiłem, czasem można manipulować. Czas to czasoprzestrzeń, więc poprzez czasoprzestrzeń można manipulować także szybkością. Moglibyśmy stworzyć maszynę, która wyginałaby ją i zamiast poruszać pojazdem, to pojazd poruszałby przestrzenią, która by nas prowadziła z wielką prędkością. Pamiętajcie, to jest przyszłość.